No i witajcie, moi drodzy, trzynastego październik. Dzisiaj jest dzień wyjazdu mojego z Tajlandii, wracam do Europy. Koniec czteromiesięcznej przygody. Tak to zleciało, sam jestem już w szoku. Jestem na lotnisku w Bangkoku, charakterystyczne miejsce, charakterystyczny taki pomnik, nie wiem jak to nazwać, ale już to w moim vlogu mogliście widzieć, jak byłem pierwszy raz w Tajlandii i wylatywałem właśnie z Bangkoku do Londynu. No i teraz z Bangkoku lecę do, do Wiednia. Najpierw lecę z Bangkoku do Singapuru i z Singapuru przesiadka i do Wiednia. I tym samym liniami i tym samym lotem praktycznie co w tą stronę. Tylko w tą stronę leciałem do Singapury, zostawałem w Singapurze i zrobiłem kółko Singapur, Malezja, Indonezja i dopiero Tajlandia. No a teraz wracam z Bangkoku, Singapur, Singapur, Wiedeń. I później Flixbus jeszcze mnie czeka z Wiednia do Warszawy i później jeszcze jakiś tam autobus z Warszawy do Płocka i będę w środę, może będę po południu. A dziś mamy poniedziałek, trzynastego października. O, lotnisko, fajnie wygląda, skuterek. Skutery w Tajlandii jest mnoga, wszyscy jeżdżą skuterami. No dobra, teraz jeszcze muszę, tak wygląda lotniseczko, teraz jeszcze muszę tylko odebrać pieniądze, właśnie podatek V A T, który, z telefonu, który kupiłem na Koh Samui, bo swój zatopiłem w basenie, kto wie, to wie, bo ogląda, to wie. A jeszcze mam do odebrania osiemset batów podatku. Akurat się przyda na jakiś tam obiad, albo wezmę ze sobą te pieniądze, się przydadzą na następny raz w Tajlandii, bo zamierzam wracać. Zamierzam wracać do Tajlandii za w przyszłym roku, nie wiem jeszcze kiedy. Ale taki jest plan. A życie pokaże, czy się zrealizuje. No bo na, na tą podróż też miałem trochę inny plan. Bangkok miał być krócej, a Bangkok był dwa i pół miesiąca. I w Kongen, bo przejechałem do Bangkoku z Kongen, gdzie spędziłem czas ze swoją dziewczyną, którą poznałem tutaj. W vlogach o tym dużo nie mówię, bo lubię prywatność też. Ale dobra, wracam do Tajlandii. Wracam do Europy z Tajlandii. Piękna przygoda. Jeszcze podsumowanie może zrobię później. A teraz lecimy do Wiednia. I jeszcze będzie odcinek z Wiednia, bo mam cały dzień we Wiedniu. Więc coś tam będę wam jeszcze opowiadał o tej podróży. Tak po trochu. No i co? Okazało się, że V A T-u nie odbiorę, bo od zakupu musi być do sześćdziesięciu dni, jak wylatujesz z Tajlandii i chcesz ten zwrot. A ja jestem od zakupu sześćdziesiąt pięć dni w Tajlandii. Więc się spóźniłem pięć dni. No i osiemset batów przeszło koło nosa. Zwrot podatku, zakup telefonu. No bo się spóźniłem te pięć dni, no bo ja kupiłem telefon dziewiątego sierpnia chyba, a dzisiaj jest trzynastego października.
Myślałem, że się złapie, że się załapie, a zresztą tego nie sprawdzałem ile dni. Tylko tam jak podeszłem do okienka, to mi powiedziała. No i tutaj jest hala odlotów. Jeszcze nie wiem, z którego będę leciał. Zaraz sprawdzę. Jeszcze nie ma mojego lotu pokazanego. Kurde. Dziwne ty. Muscat, Taj. O kurde. Dziwna sprawa. Nie wiem, czy jestem na, na dobrym, na dobrym tym terminalu. No i co? Słuchajcie, za chwilę lecę do Singapuru. Już jestem tu na dole przy bramkach. Jeszcze nie wchodzimy do samolotu, ale już czekamy. Już się tu zebraliśmy przy samym wyjściu prawie na samolot. No i co? Widzimy się w Singapurze, bo dwie godziny lotu będę w Singapurze, tam cztery godziny czekania. No, podróż podsumuję, że było super, ale się szybko skończyło, no. No ale super. Singapur, Malezja, Indonezja była naj, moim zdaniem naj, najfajniej, ale Tajlandia oczywiście też nie odstaje.
Time spend பண்றதுக்காக உன் கூட time spend பண்றதுக்காக ஒரு நாள் நடுவுல போட்டு Singapore போறேன்.
No ale Tajlandię już trochę znałem, a Indonezja to było dla mnie nowy kraj. No i pod wrażeniem byłem, jestem Indonezji.
நான் இன்னும் இன்னொரு கிளப்புக்கு போய் எல்லாரையும் பார்த்துட்டு தான் உன்னை பார்க்க வருவேன்னு நினைக்கிறேன்.
Wygrywa z Malezją na pewno. Singapur to nie ma co porównywać, bo to tylko kraj na dwa dni, to jest państwo w mieście, bardzo nowoczesne, ale i drogie.
போ போன்னு சொல்றேன்.
A Indonezja jest wspaniałym krajem. No, jeśli się zastanawiacie, czy lecieć, to lećcie.
போன்னு சொல்றேன் தானே.
Sumatra, Jawa, Bali, wszystkie te trzy wyspy. Na tych trzech wyspach byłem, fantastyczne wyspy. Dobra, czekam na ten samolot i widzimy się w Singapurze. I dobra, nastał czas, że wchodzimy już do samolotu i lecimy do tego Singapuru. Czas już nastał. O, tak jak mówiłem, dwie godzinki będę w Singapurze. I moi drodzy, za chwilę będzie lot do Wiednia, jedenaście godzin. O, już tutaj widzicie, tu już jest napisane Vienna Scoot. Bramki tam już są prawie przygotowane, żebyśmy tam wchodzili. No i co, siedzę sobie na takim fotelu jeszcze. Prawie trzecia w nocy i lecimy. Widzimy się we Wiedniu, jutro cały dzień będziemy Wiedeń zwiedzać. Dobra, nie będę tu przynudzał, bo to lotnisko, a lotnisko w Singapurze już pokazywałem w pierwszym odcinku, a tutaj zresztą, no ale tam nie byłem, gdzie byłem wtedy, bo nie wychodziłem z lotniska.
Dobra, lecimy, widzimy się w Wiedniu. Drodzy, wylądowałem, jestem. Zobaczcie gdzie. Lotnisko jeszcze. Jeszcze nie opuściłem lotniska, wypiłem kawkę w Starbucksie i idę na kolejkę, jadę do centrum Wiednia. No jestem we Wiedniu. Dobra, jedziemy zwiedzać Wiedeń, nie ma co tu zanudzać lotniskiem. Jedziemy zwiedzać Wiedeń. Lecimy. No idę sobie na ten kolejkę, na pociąg i zobaczcie, leci walc jakiś, kurde, wiedeński czy coś. Heh. Ale jaja. Dobra, jestem na dole, gdzie kolejki odjeżdżają. Stoi jakiś pociąg, ale ja nie wiem co i jak. Tu coś pisze z Salzburg. Ja do Salzburga to ja nie chcę, ja chcę do centrum. Kurde, gdzie tu bilet kupić? Dobra, ogarniam się i widzimy się w centrum. Dobra, jestem już w pociągu i sobie jadę do centrum miasta, na dworzec główny. O, tak wyglądają pociągi. Spoko, czysto, fajnie. cztery pięćdziesiąt taki bilecik. cztery pięćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt euro taki bilet. piętnaście minut jedzie do. Ja jestem już we Wiedniu, tylko że mam sześć kilometrów tam do ratuszu. Taki ładny ratusz wiedeński, żeby zobaczyć. sześć kilometrów to od głównej stacji pociągu we Wiedniu. Tak to wygląda. Na razie to zwykłe bloki, jak i wszędzie. Nic ciekawego. Na razie idę na piechotę, ale chyba jakiś autobus wezmę. Tylko potrzebuję kiosku, żeby kupić bilet. Pierwszy raz jestem w, w Wiedniu, w, w Austrii. Nie wiem gdzie, co, jak co kupić. Na razie idę na piechotę i będę podziwiał Wiedeń, ale na razie to takie zwykłe blokowiska, nic specjalnego. O, tam jakiś większy wieżowiec się wyłania. No na razie nic specjalnego.
Jestem już w centrum Wiednia. O, czerwone światło, muszę przyspieszyć. No i blisko jestem ratusza, centrum. No i co powiem, no. Wiedeń jak Wiedeń, multikulti. Dużo ludzi. Średnio mi się podoba. Azja. Azja to była Azja, ale o, kościół mają ładny. Podoba mi się ten kościół. <clears throat> Jest to kościół wołtywny, wołtywny. Jest wybudowany w dziewiętnastym wieku. Położony zaraz przy głównym bulwarze miasta Ringu. No i będę czytał, bo kościół został wzniesiony, aby upamię- upamiętnić cudowne ocalenie cesarza Franciszka Józefa pierwszego z zamachu, którego usiłował dokonać arch-, arch-, anarchista w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku. Piękny kościół. Jest to jeden z najważniejszych przykładów architektury neogotyckiej we Wiedniu. No zobaczcie. Piękny. Ale mi się podoba ten kościół. Neogotycka budowla. Ładna, piękna jest. Pierwsza budowla, którą wam pokażę. A tam się chyba idzie do ratusza. Tu jest taki park, skwerek, ludzie sobie tutaj siedzą. No chyba jeden taki z charakterystycznych budowli tutaj we Wiedniu. Bardzo mi się podoba. A tam jeszcze taka widziałem restauracja, bo ja jeszcze nic nie jadłem, a jadłem tylko takie cynamonowe ciasteczko. Praktycznie od wczoraj całą podróż nic nie jadłem. No jakieś kurde kawał czasu nic nie jadłem, ale dobra. Jeszcze popatrzę, tu porobię zdjęcia i idę na jedzenie. Piękny kościół. Czas coś zjeść. Weszłem do jednej restauracji, ale takie ceny, nie wiedziałem co wybrać. Takie knajpki, Der Wurstler, kiełbasa, browar, kawałek chleba. I to będzie najlepsze jedzenie moim zdaniem. Spróbujemy. Musztarda, ketchup. Mm. Prawie jak taka polska kiełbacha. Tu jeszcze jakieś ogóreczki ma, papryczki. Takie kiełbachy. To jest, tam jest ten kościół. To jest taka ulica, piękne budynki. Fajne miejsce. Dobra, jem. Niedaleko jest ratusz i zaraz idę pod ratusz. Pojadł, popił i idę teraz zobaczyć ratusz w Wiedniu. Już praktycznie jestem przy ratuszu w Wiedniu. Jest to ogromny budynek, jak wyczytałem, z dwudziestu milionów cegieł wybudowany. Od początku swojego istnienia pełnił funkcję publiczną. Mieści się w nim bur-, siedziba burmistrza Wiednia, jakże i Rady Miasta Wiednia. No jest to duży budynek, piękny.
Powiem wam, że wygląda zacnie. Jak jakiś pałac, kurde. Ale fajnie, fajnie wygląda. No tak wygląda ratusz. Słońce świeci, kurde, tak pod, na ten ratusz, że go ciężko nagrać, ale zaraz podejdziemy i tak jakoś nagramy. No Wiedeń, nie jestem pierwszy raz w Wiedniu, w Austrii. Z Azji znalazłem się we Wiedniu, w Austrii. No jest, jest różnica. Czuć tę różnicę w budownictwie, w, w jedzeniu, w kulturze, we wszystkim. Ale tu jest takie multikulti, dużo, dużo kobiet wchodzi w chustach takich na głowie, zasłaniają, zasłaniają włosy, więc możecie się domyślić, jakiej, jakiego wyznania i skąd są. No tak to wygląda. Piękna wieża. Przepiękny i ogromny. Ogromny. Ogromny ten ratusz, naprawdę. Aż odejdę trochę dalej. Może go lepiej ujm, ująć się uda. No jest przeogromny. Przeogromny budynek. No a zobaczcie, jak tu wygląda ratusz. Tutaj jak się wchodzi, tylko drzwi są pozamykane wszystkie, ale możecie zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Takie kolumny, lampy eleganckie. Fajnie to wygląda. No drzwi są pozamykane, nie wejdziemy do środka, ale te kolumny, to wszystko można tu sobie pochodzić. Wygląda to zacnie. No ten ratusz olbrzymi jest, naprawdę robi wrażenie. Fajny, fajny ratusz. Ratusz to zrobili to z rozmachem. No i te lampy przed ratuszem, zobaczcie, takie, takie trochę nowoczesne, ale i zabytkowe. No i o, ratusz od, od dołu w górę. No jest to wielkie, wielkie budownictwo. Ale ładny ratusz mają we Wiedniu. Też odszedłem kawałek od ratuszu, za moimi plecami widać ratusz, a tutaj jestem przed teatrem. Jestem przed teatrem, piękny teatr tu mamy. I wyczytałem, że to jest Burgtheater, czyli teatr zamkowy. Jest to najważniejsza scena dramatyczna w Austrii, największy teatr dramatyczny w Europie. No nieźle wygląda. Teatrzyk, tu się odprawiają różne teatro, teatrzane sceny. Największy teatr dramatyczny w Europie. O, tramwaj przejechał. No i tak to wygląda.
No powiem, że Wiedeń tu centrum, przy ratuszu. O, tu jest ten ratusz. O, trochę odeszłem, to ten ratusz teraz widać fajnie. Tu przy ratuszu. I tam jest ten kościół go, gotycki. I no i tutaj ten teatr. No to robi to wrażenie. Takie kurde miasto. Jeszcze jest Belweder, ale kurde koło czterech kilometrów stąd. Więc nie wiem, czy tak daleko będę się zapuszczał. Jeszcze jest jakiś zamek taki. Jest tu kilka takich. W jeden dzień to ciężko to obskoczyć moim zdaniem, a ja tu będę, no to jest, będę tu do dwudziestej drugiej, bo mam autobus Flixbusa do Warszawy i wracam do Polski. Po czterech miesiącach w Azji, jeden dzień we Wiedniu i później Polska. No a później Wielka Brytania. Koniec przygody azjatyckiej.
Kobet Voma Studios.
Następna piękna architektura we Wiedniu, piękny budynek po drugiej stronie ulicy, też duży. Jest to austriacki parlament. Pięknie wygląda. Jest to właśnie parlament austriacki w Wiedniu, znajdujący się przy Reichsstrasse. Budynek został zaprojektowany przez duńskiego architektura Theophila Hansena i zbudowany w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. A tam w oddali jest ten kościół gotycki chyba? Nie, to ratusz, ratusz w oddali. I zaraz jak pójdziecie prosto za ratusz, tam w stronę teatru, tam jest teatr, ale nie widać i to jest parlament. No piękne budynki. Tam jest jeszcze, jeszcze jakiś piękny budynek, tylko słońce tak świeci. No super, super. Nie no, Wiedeń ładny jest. Jeśli chodzi o takie architekturę i takie budownictwo takie właśnie z, z, z lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt, no to Wiedeń dobrze się wpisuje w to. No i mówię, w jeden, w jeden dzień to ciężko jest zobaczyć. Tutaj przy ratuszu, przy parlamencie, przy teatrze jest pięknie. Tu idę i dalej jest pięknie. Tu jest jakiś przystanek, tam jest ten parlament. Tam jest też jakiś budynek fajny. Tu naprzeciwko znowu jest jakiś fajny budynek. Jeszcze nie wiem, co to za budynek, ale kolejny jakiś. No jest tych budynków takich, kurde. Kolejny jakiś pałac, parlament, nie wiem, zaraz to sprawdzę.
No nie jestem przygotowany, jakoś tam po prostu przyleciałem. Miałem lot z Singapuru do Wiednia, bo najtaniej liniami Scoot. Tak samo do Azji leciałem, do Singapuru z Wiednia i tu przyleciałem z Bangkoku przez Singapur, przesiadka do Wiednia za osiemset złotych. No to, to nie jest drogo, tak? O, zabytkowe auto. Taka przejażdżka takim autem. I tam kolejny budynek, ale kurde, słońce świeci. Wiedeń ma mnóstwo takich budynków. Zobaczcie, tu jeden budynek piękny. Tu drugi, tu jakieś muzeum historii sztuki. Już sprawdziłem. Fajnie tutaj sobie można, o, na ławeczce też posiedzieć tam. To słońce mi przeszkadza w nagrywkach. Jest godzina czternasta i takie słońce świeci. Jesienne, bo mamy październik, ale jest ciepło. Ja tylko w bluzie jestem, no bo do Azji tylko bluzę wziąłem. Żadnych kurtek, nic. Jak leciałem w czerwcu, to w Polsce było i w Europie ciepło, nie? No ładnie tu jest. No tego budynka, kurde, słońce świeci, nie dam rady go na, nakamerować. Tu wam kawałek, o. Muzeum Historii Sztuki. Dobra, idę posiedzieć gdzieś sobie, bo no, bo ten plecak, kurde, waży, a ja już dzisiaj przeszedłem naprawdę sporo kilometrów. Przede mną jest Pałac Hofburg we Wiedniu. Jest to kompleks takich właśnie y, budynków. Tu się mieszczą właśnie muzea różne. No i jest to nowy zamek, Neuburg się nazywa. To jest częścią kompleksu pałacowego. Kurde, słońce tu świeci, ale, ale widać coś. Nie no, Wiedeń, Wiedeń robi robotę, powiem wam. Jeśli miałbym porównać do Paryża, to mi się bardziej podoba. Jest czysto, fajnie. Paryż też jest spoko. Ja byłem w czasie olimpiady, więc było spoko. Jest i trochę turystów przeróżnych. O każdej porze roku. No fajny ten pałac.
No i dobra, ja już tutaj stoję na takim przystanku, gdzie Flixbusy odjeżdżają. No i widziałem, że jechał Flixbus. No i chyba na Warszawę on też jedzie. Znaczy ostatni przystanek Warszawa, tam jeszcze przez Czechy chyba i tam przez coś jedzie. No ale nieważne, on, gdzie on pojechał? Tam. Tu już sporo ludzi czeka. Dobra, trzeba, trzeba wracać do Płocka. Najpierw Warszawa, później Płock. I koniec tej przygody podróżniczej. O, jest. Jest Warszawa. Dobra, mamy to. To wracamy, widzimy się w Warszawie. Chyba jeszcze nagram w Warszawie. Jestem w Polsce, Warszawa Zachodnia, dworzec. Jestem, za czterdzieści minut mam do Płocka autobus. Dwa dni w podróży. Za chwilę będę w Płocku, w swoim mieście. No i ostatni etap mojej podróży po Azji Południowo-Wschodniej, cztery miesiące. Singapur dwa dni, Malezja trzy tygodnie, Indonezja miesiąc, no i Tajlandia dwa i pół miesiąca. Tajlandia mnie najdłużej zatrzymała, no ale to po prostu poznałem odpowiednią osobę w swoim życiu, no i mnie tam zatrzymało w Tajlandii. No i pewnie powrócę w przyszłym roku. Dobra, idę do środka, do dworca, bo jest cztery stopnie, a ja w samej bluzie. A wyszedłem tylko nagrać, żeby wam pokazać, że jestem przed dworcem Warszawa Zachodnia. Dobra, kończę nagrywać, bo odcinek będzie długi, może jakieś podsumowanie się nagra. Taki oddzielny odcinek. Na razie, pa.